Cześć, witaj na moim kanale. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o różnicy pomiędzy projektem i produktem. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że często słyszę, że mówicie w moim projekcie albo w moich projektach, jednocześnie na przykład jesteście product ownerem, czyli właścicielem produktu. I widzę tutaj pewien dysonans, ponieważ są to różne dwa pojęcia, dwa różne obszary skupienia tak naprawdę i nawet style zarządzania potrafią się w związku z tym różnić. Więc dlatego warto zwrócić uwagę na to, czy pracujecie nad projektem czy produktem. Projekty mają uzasadnienie w pewnych środowiskach, w pewnych sytuacjach i to samo z drugą stroną. Każda ma swoje uzasadnienie. Natomiast pamiętajcie, że to jest też zasadnicza różnica. Ona potrafi nawet generować strukturę organizacyjną, która się organizuje wokół projektów, organizacja projektowa lub struktura dla organizacji produktowej, która generuje zupełnie coś innego. To może być na inny odcinek, bo to jest całkowicie odrębny temat. A żeby utrzymać formułę krótkich odcinków, no to muszę mieć jeden temat, żeby się skupić i żeby Wam tu jak najwięcej przekazać. To zacznijmy w tym odcinku nad różnicą pomiędzy projektem i produktem. No to do wizualizacji. Przystąp. Więc tak, moi drodzy, projekt to jest coś skończonego z definicji. Weźmy taką klasyczną definicję i z definicji pomyślmy sobie, to jest coś skończonego, czyli ma punkt A i punkt B. Czyli jeżeli pracujecie w systemie projektowym, to oznacza, że pracujecie od początku swojego tutaj do swojego końca tutaj. I często, powiedziałabym często, bo nie zawsze, taka struktura też powoduje, projektowa, powoduje pewną fazowość albo w domyśle w ludziach gdzieś to z zaszłości jest, ze starych projektowych czasów, gdzieś nam tutaj może dyktować strukturę kaskadową, tak zwaną. Być może już w innych odcinkach mówiłam o tym, że czasami takie kaskadowe mogą mieć sens. Mogą mieć sens. Jeżeli pracujecie w środowiskach złożonych, mogą mieć mniejszy sens, bo zmniejszają Wam reakcję na zmiany. Na przykład zmiany rynkowe, zmiany w technologii, różne inne zmiany wymagań, trendów na rynku. To teraz weźmy sobie, jeszcze zobaczmy się, przyjrzyjmy się temu bliżej. Zobaczmy sobie na to, że projekty obracają się wokół tak zwanego żelaznego trójkąta, gdzie mamy ustalony czas, czyli jakiś deadline, czas trwania, ustalony budżet, no bo skoro jest to skończona rzecz, no to musi mieć swój i czas, i budżet, no i przede wszystkim ustalony zakres. Oczywiście w środku gdzieś się tutaj pojawia nam jakość.
Więc teraz jak mamy takie trzy parametry, no to faktycznie jesteśmy dość mocno ograniczeni. Tak jak mówię, są sytuacje, kiedy to ograniczenie może mieć jak najbardziej sens. Poza środowiskami bardzo mocno złożonymi, gdzie ta reakcja jest potrzebna, wtedy ten zakres musiałby być tutaj dość mocno uwolniony. No dobrze, skoro mamy ustalony zakres, czas i budżet, no to tutaj poruszamy się w tych oto granicach. I miarą sukcesu projektów najczęściej są właśnie te trzy parametry. Oczywiście na końcu możemy stwierdzić, czy się udało jeszcze inne czynniki badać, na przykład jakąś skuteczność tego, co zrobiliśmy na rynku. No a to najczęściej jak skończymy te nasze działania. Najczęściej mówię tak klasycznie, pamiętajcie. To przejdźmy do produktu. Czym w takim razie różni się produkt od projektu? Przede wszystkim produkt to nie jest coś skończonego. Może to być usługa, może być fizyczny, może być niefizyczny. Patrzymy się tutaj na to, kto jest użytkownikiem, czyli tutaj produkt bardziej będzie pod użytkownik, kto jest użytkownikiem. Może tu być klient, bo to mogą być różne, różne rodzaje, konsument czasami, więc różne mamy tutaj określenia. I tu nie ma, dopóki nie zaczniemy się zastanawiać, czy chcemy skończyć ten produkt, już zamknąć tą usługę, to dopóty ten produkt się rozwija i nie ma końca. A zatem możemy sobie pomyśleć o tym w ten sposób, że produkt możemy rozwijać projektami. Może tak być. Oczywiście, że tak może być. Pytanie, czy w ten sposób chcecie postępować, czy być może w bardziej jakiś iteracyjny, kadencyjny sposób. Iteracyjny tutaj sprintowy zmierzam do Scruma, a kadencyjny byśmy też mogli zmierzać w stronę Kanbanu. I jeśli byśmy potraktowali ten rozwój produktu właśnie w taki sposób iteracyjny, no to tutaj byśmy mieli jakieś odcinki krótkie czasu, w których to odcinkach będziemy dostarczać jakieś małe przyrosty wartości. Jeżeli mówimy o Scrumie, to pamiętajcie, że w Scrumie nie ma faz. Tutaj nie ma czegoś takiego jak fazowość, jeżeli mówimy oczywiście o frameworku Scrum. Tutaj te takie małe prezenciki, które teraz na żółto podkreślam, to są właśnie te inkrementy, czyli przyrosty, czyli te małe porcje wartości, która tutaj za tym idzie. No i powinniśmy, przynajmniej tak to dobrze działa, z tego co obserwuję w środowiskach i w firmach, z którymi pracuję, jeżeli patrzymy się pod kątem użytkownika, klienta, konsumenta, no ale oczywiście też jaką wartość to firmie przynosi. I tu miary sukcesu mogą być już inne. Te miary sukcesu to byłyby na przykład, co by to mogło być? Zadowolenie tegoż użytkownika czy klienta, konsumenta, czyli zadowolenie.
Tak zwane, byśmy powiedzieli, outcome'y. Outcome'y, czyli mierzalne zmiany w zachowaniu, pożądane doświadczenie, tak, zadowolenie, satysfakcja. Uwaga, bo mogą być też negatywne outcome'y dostarczone. Ale my chcemy te pozytywne i cały czas myślimy w kierunku tych pozytywnych outcome'ów. I jeśli tak, no to jeszcze tutaj oczywiście, że jakieś przychody będą, czy zwrot z inwestycji, czy oszczędność kosztów. Tak, napiszemy sobie ROIA, czyli Return on Investment. I tu się poruszamy. Widzicie tą różnicę? Następuje tutaj rozwój. Co możemy zrobić pod kątem użytkownika, klienta, konsumenta, zadowolenia, ale też i firmy. I również tutaj moglibyśmy oczywiście dodać rynek ogólnie, rynek. Tutaj patrzymy się na konkurencję, na trendy. Więc najróżniejsze czynniki bierzemy pod uwagę. To oczywiście nie jest wszystko. Pamiętajcie, to jest w takim małym, małym zarysie. Jeśli chodzi o ten trójkąt, to w zwinności na pewno będziemy to trochę modyfikować. Czyli w zwinności, jak sobie zobaczycie na ten trójkąt, to będziemy mieli tak. No możemy mieć sztywny jakiś deadline, jakiś sztywny termin na dostarczenie czegoś. Coś może być powodem na rynku, czy być może jakiś regulator się pojawia i musimy dostarczyć coś na termin. W porządku, ale to nie koniec jest produktu. To jest jedno wydarzenie, które zdarza się. Albo dwa, albo cykl takich wydarzeń w produkcie. Natomiast to nie jest koniec produktu. A w projekcie? No to już jest koniec. To już zamykamy projekt i ewentualnie otwieramy następny. Możemy mieć jakiś ograniczony budżet, oczywiście. Natomiast zakres nie jest ograniczony. Ja go tutaj napiszę, ale i oczywiście jakość, ale ja go tutaj Wam przekreślę. Tutaj, szczególnie w ujęciach scrumowych, poruszamy się po celach, tak? Czyli cel tutaj może być czymś, co nam przyświeca. Robimy cel i następny. Przechodzimy do następnego celu. Ten zakres nie jest ograniczony. Ten zakres będzie, może nie, że pływał, bo jakąś wizję, jakąś strategię na produkt też mamy, tylko zakres tutaj może ulegać zmianom, modyfikacjom i jest to jakby naturalna sprawa, szczególnie przy zarządzaniu produktem w zwinnych podejściach. Oczywiście cały czas tutaj mówimy o zwinnych podejściach. Pytanie, czy na projekt mamy strategię? Tak, w sumie można mieć strategię na projekt. Natomiast jeżeli na produkt, no to tutaj z reguły się pojawia jakaś dalekosiężna strategia, wizja, jakieś metryki, które tutaj się pojawiają.
I jeszcze zwróćcie tutaj uwagę, czy jesteście właścicielami, jeżeli w tej roli jesteście, w tej odpowiedzialności, projektu czy produktu. Pamiętajcie, że projekt może Wam tutaj trochę inne rzeczy implikować, a produkt może Wam doprowadzić do zmiany struktury organizacyjnej nawet. W projektach będziecie mieć być może tradycyjny model kontraktów z Waszymi, czy to dostawcami, podwykonawcami, czy też jeżeli Wy jesteście w tej roli podwykonawcy. Więc tutaj mogą najróżniejsze czynniki wchodzić w grę, natomiast przy produkcie też możecie mieć kontrakty. Jeżeli produkt jest rozwijany w sposób klasyczny, projektowy bardziej wtedy, no to oczywiście, że ten kontrakt może być też tradycyjny. Natomiast jeżeli mówimy o zwinnym zarządzaniu produktem, no to tutaj mogą wejść już jakieś zwinne rodzaje kontraktów. Też byłby pomysł na osobny odcinek. Dobrze. Mam nadzieję, że teraz ta różnica pomiędzy projektem i produktem w jakiś sposób Wam jest znana. Mam nadzieję, że jest widoczna, tak? Produkt nie ma końca, projekt z definicji, przynajmniej z definicji klasycznej ma. No to dobrze, to teraz dla Waszego zastanowienia. Projekty czy produkty? Jak to jest u Was w firmie? Dajcie znać, napiszcie w komentarzu i do następnego odcinka. Cześć!